Dzień dobry, w kolejnym odcinku na moim kanale dzisiaj będziemy nagrywali historię doktora Eggmana oraz Metal Sonica w Sonic.exe, coś tam, coś tam. <sighs> Gram już to drugi raz i dalej nie pamiętam nazwy. Jej. Yikes. Wow. Gramy Metal Soniciem. Metal Sonic nie ma pierścienia ani nic takiego, on ma energię. Spoko, nie? Boję się, bo to nie jest takie typowe, że wiecie, o co chodzi. To nie jest takie typowe, że o matko boska, ale fajnie. Bo jak wbiegam w przeciwników, to zazwyczaj, nie wiem, dostaję jakieś obrażenia czy coś. A tutaj nie ma nic takiego i do tego to jest takie dziwne, jakieś nietypowe. Dziwnie się czuję, jak to mam. Dobra, już nie używam energii, bo nie wiem, Metal Sonic mi się rozładuje czy coś. Do góry. Jump. Jo, jaka melodyjka leci w tle. Fajne, fajne. Wow. Metal Soniki. To jest Metal Sonic Mark 5. Nie wiem, czym się różni. Ale są chyba Markiem Metal Soniciem jedynkiem czy coś. Mamy Metal Knucklesa. Fajnie, fajnie. Metal Knuckles zawsze na spoko. Mamy Neo Metal Sonica. Mamy Metal Sonica Mark 3. Mamy Tails Doll. Mamy Metal Sonica Rocket albo Rocket Metal Sonic, coś takiego. On jest z Sonica Battle. Battle? Sonic the Fighters, a nie Battle. O, mamy Silver Sonica. Ej, ale on wielki jest. Zobaczcie, porównajcie go sobie z Metal Soniciem z Sonica CD. Ja nie mogę. On był mniejszy. O, mamy Mecha Sonica. I co, dalej już nic nie ma? I to jest, jesteśmy chyba my Mark 8? Metal Sonic Mark 8. Nie wiem. Nie wiem, nie znam się. Czy teoretycznie chyba jesteśmy Metal Soniciem Mark 8. Tak przynajmniej mi się wydaje. Nie wiem. Ach, Metal Sonic fan. Ale mnie gardełko boli. O, chyba naprawiłem sobie gardło. <laughs> Nie wiem, jak to dziwnie musi brzmieć na kamerze. Ale ekran się trzęsie, o matko boska. Wyobraźcie sobie, że to nawet ja nie daję w postprodukcji. To samo się trzęsie. Gach. <laughs> Co daje? Gach. Gach. Matko boska. Metal Sonic with me.
Czemu on tu podłogi nie ma? Bo nie. Sonic.exe <laughs> porwał Metal Sonica. Na miejscu Eggmana użyłbym tych wszystkich Metal Soniców, co tam były w tych zbiornikach, i wypuścił go na tego Sonica i tyle. Aby nie było, że zwykły Metal Sonic musi walczyć z Soniciem.exe, to aby więcej ich było czy coś. I'm out of here. <laughs> I'm out of here. Wow! Scrap Brain Act trzeci. Yo, ale fajne. Boję się skakać, bo wyobrażam sobie, że gdzieś tu kolce za chwilę będą. Albo coś takiego. Ale w ten level design nie widziałem żadnych kolcy, więc nie wiem. Zobaczcie, że jak pcham, to od razu Metal Sonic nie ma animacji pchania, tylko jest takie stanie. Czy coś. Bum. Wow. Wow, to zwierzątko nabite na par. Matko bosko, ale to jest dziwne. <gasps> Dobra, już myślałem, że prawie skoczyłem, a to tylko tło. Boże święty, ale się przestraszyłem realnie. Jak dajecie mi kolce jako tło. Jak dajecie kolce jako tło, no to trudno się nie przestraszyć. O, Sonic.exe spotyka Metal Sonica. A oni wyglądają bardzo do siebie podobnie. Macie na to, no. Jeden ma czerwone oczy, drugi ma czerwone oczy, drugi ma czarne. Nie wiem, co to jest czarne w oczach, ale ten drugi też ma czarne w oczach. Nawet Sonic ma tak dziwnie, tak włosy ułożone, że też tak do góry bardziej. Te dolne, więc w sumie nawet włosy się zgadzają. Buty się zgadzają, bo są też czerwone czy czarne. Nie wiem, jakoś takie. Jako dziecko Metal Sonica, Sonic.exe jakoś byli do siebie podobni bardzo. A, to fajnie. Metal Sonic i Sonic.exe byli do siebie bardzo podobni według mnie. Ale tak samo mam na przykład z Fake Metal Soniciem, że on wygląda tak samo jak Sonic.exe, a był jednak wcześniej. Ja będę musiał jeszcze nie skakać. O, cholerka. Przeskoczyłem. Czemu mam znowu na G70? Wow. Ała. Ała. Zostałem pobity czy coś. Jakim cudem nagle Sonic...
Nie wiem. Aha, no to fajnie. Zregeneruj mi się. No! Ale się skupiłem. Dobra, co się tutaj zregeneruje? Fire, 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 fire. Dobra, 6 żyć. Bo zostało, jest git. No naprawdę. Ma, wierzę w siebie. Dobra, trzymanie strzałki w prawo dam radę. Przynajmniej się zregeneruje i powera odnawia. <sighs> To power niech się odnowi, to będzie dobrze. Energia. Fire, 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 ja. Dawaj Sonic, dawaj Metal, biegnij. Leć, znaczy w sumie nie wiem, co ty tam robisz. Mamy to powiedzieć. O! Dobra. Mamy to.
Dobra, już nie muszę, już po prostu lecę do przodu. Dobra, najgorsza sekcja mam. Dobry spot chyba znalazłem. Bo mnie wali mierza na swinga. Ma jeszcze dwa życia. Ma. Leć do przodu. Wierzę w ciebie, Metal Sonic. Gdzie ma? Dobra, dalej trzymamy strzałkę w prawo po prostu. Ale dziwnie Metal Soniciem się tu gra. Ten boss fight jest dziwny. Ale za niedługo go uda mi się go pokonać, więc jest dobrze. Fire, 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 fire. To mi się udało, czy nie? Chyba mi się udało. Tak mi się przynajmniej wydaje. Good admin new big vampire. God be. Mam nadzieję, że mi się udało. Ładnie proszę. Nie wiem, Metal Sonic czysto teoretycznie żyje. Eggman, musisz uciekać. Ale głośne są tutaj sprężyny. Albo będzie coś takiego, że nie mogę dotykać sprężyny, albo coś takiego. Że sonic.exe słyszy. To by było spoko w sumie. Takie co... Ej, czekaj, a co tam jest w lewo? Zobaczysz. O, życie, no dobra, życie zawsze na plusie. Ja tam lubię życie, więc w sumie git. W sumie spoko. Okej, wchodzę w ścianę gdzieś. Jakieś zbrojownia? O. O, ten... To jest to z Sonika Manii. Ten finałowy boss. Jak nie wiem, zdobywacie szmaragdów chaosu, to to jest finałowy boss wtedy.
Widzę jakiegoś Sonika, co rękę proszę. What the hell? Okej, Sonic. Nie wiem, gdzie jestem. Mikey oraz Ray. Nie wiem, o co chodzi. Amy. Taka dziwna, ale Amy. Sally. To jest chyba ten ojciec Sally. Wujek Sonika. Tails. Knuckles, coś takiego to będzie. No jest Knuckles. Tu może być na końcu. Chaotix. Team Chaotix. Cream. Zapomniałem, że nie mogę się spindaszować i chciałem od razu spindash. Fajnie. Dr. Eggman w Scrap Brain. Takie jakieś ciemno. Bo myślę, że tylko wyłączyli prąd, a już jest strasznie. Jakiś licznik. Nie podoba mi się liczniki. Bomba. Nie Eggman. Nie wiem, co się dzieje. Idę po bombę jakąś. Where is bomba? Eggman, gdzie jest bomba? No ja ze mnie robicie, że ja jeszcze wrócić muszę, no. Zanim Sonic.exe wysadzi mnie. Fajnie. Mogę? Dziękuję. Miło mi. Nie wiem, co niszczy Sonic. Chyba nie chcę wiedzieć, co niszczy Sonic. Ja nie wiem, czy ja mam po prostu ten czas na to, by uciec przed Soniciem, czy to jest czas, by ja uciekł. Nie wiem, ale biegnę. Kolejna bomba. Ile tych bomb? Boję się, że ja za chwilę wpadnę no w to. Dobra, no czekaj, Eggman, biegaj.
Co to? Nie wiem, co to były za dźwięki, nie podobają mi się. Ale uciekłem, udało mi się. Ty, ale łatwe to <laughs> jest. Udało mi się uciec przed Eggmanem. Look like this model in the only one to get. No świetnie, masz model Eggmobilu z Sonika trójki. Mega, Sonic.exe cię gonił, pamiętasz? Aha. <laughs> Serio. Czy naprawdę geniusz Metal Sonic, fajnie by było, jakbyś pomógł. Świetnie. To ja ciekawe, co by było, gdybym nie uratował Metal Sonika, nie? I po prostu samym Eggmanem bym uciekł. To co wtedy by... Eggman... Czy wtedy Eggman by umarł, czy coś? Nie wiem. Czemu oni gadają, a nie uciekają? Nie mogą uciekać i gadać. No nie, dobra, czy ten Eggmobil rusza się wolniej od Eggmana zwykłego? <laughs> A to, co to jest? To dziwne, że Sonic.exe was dogonił. Niemożliwe, Sonic.exe was dogonił, bo ruszacie się 2 cm na godzinę. To jest niemożliwe. Ty, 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 ty. Ale przynajmniej dobra muzyka jest, więc to mi się podoba. Lubię dobrą muzykę w grach .exe. Ta, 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 tan, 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 tu, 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 tan, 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 tan. Ej, ale to jest oryginalny OST z Sonika. Tylko nie pamiętam którego, ale chyba Forces. Did it, did it. <laughs> Ja tego nie czytam. Nie wierzę w to, że oni tak naprawdę oszukali Sonika. I co, muzyka się włączyła, skończyła się muzyka, czy co? A, dobra, nieważne. Nieważne, że uratowaliśmy ich UP czy coś. Jej. Sonic.exe nie zabił nikogo. Jej. Jej, Sonic.exe nie zrobił nic, bo nikogo nie zdążył zabić. Jej, uratowałem wszystkich. Powiedz, że to jest koniec gry i to tyle. I już nie muszę się starać, będą tylko dwa odcinki. No dobra, no to jak widzicie, mamy Sky Sanctuary. Więc w kolejnym odcinku zajmiemy się Sky Sanctuary i w ogóle. To do zobaczenia i widzimy się kolejnego dnia, bo nagrywam takie króciutkie.